Dzień dobry, kochani, ale mamy, słuchajcie, przygody od wczoraj wieczora. Ja zaraz się ogarnę. Słuchajcie, co się stało. Alarm nam zaczął wariować, zaczął nam po prostu sam wyć. Wyłączaliśmy, on się włączał. Ja zaczęłam, wiecie, to już było późno. Zaczęłam wydzwaniać do ochrony. O co chodzi? Oni mówią, że mają jakieś zaległości. Że nie, że przepraszam, nie zaległości, że jest wyłączony alarm z powodu zaległości, tak. I że oni w ogóle tego nie widzą, że on tak wariuje, co nie? Więc ja mówię, Boże, to w takim razie chcę sprawdzić te zaległości, bo weszłam na konto i wszystko, wiecie, wszystko jest płacone. A oni mówią, że dopiero rano, bo teraz nie ma tego działu obsługi. Dobra. Czekałam do rana. Zadzwoniłam teraz. Pierwsza rzecz rano, nastawiłam budzik. Zadzwoniłam do działu obsługi. Nie wiedzieli, co się dzieje. Poprzełączali mnie, poprzełączali mnie. W końcu do windykacji. Windykacja nie działała. Przełączyli do windykacji w innym mieście, słuchajcie. Co się okazało? Ich błąd. Pani mnie sprawdziła, mówi, wszystko wypłacone. Ich błąd, ich własny błąd. Już włączają alarm. Kurde, powiem wam, że taki stres czy przed wyjazdem. Tym bardziej, że człowiek wie, że zapłacił, więc what the... No ale dobra. Najważniejsze, że sprawa jest rozwiązana. Jakiś błąd po ich stronie. Sami nie wiedzą dlaczego. Wszystko popłacone. Nikt nie wie, wiecie, wszyscy mają notatkę, że na żółto się im podobno świeciło. Nawet mówią, że nie na czerwono, gdzie normalnie ludzie nie płacą, świeci im się na czerwono. To nasze się świeciło na żółto, a dlaczego? Nie wiedzą. No jak wczoraj ten alarm nam zaczął się sam włączać wieczorem, to myślałam, że zwariuję, słuchajcie. W końcu to wyciszyliśmy i mieliśmy chyba z 60 powiadomień przez całą noc. O, wstałeś, kochanie? No, słuchajcie, no wczoraj poimprezowałeś z chłopakami.
No w sumie trochę masz rację.
<laughs> Trochę poimprezowali, posiedzieli trochę ekipa wyjazdowa. Spotkali się. Darek zrobił kurczaka. Ziemniaki takie fajne zapiekane. Ogólnie z Warszawy są trzy trasy. Możemy jechać Starą Gdańską, czyli tak bardziej na Olsztyn i odbić później. Ale wtedy się jedzie przez Gdańsk, co nas nie urządza. Bo w sensie nie chodzi nam o sam Gdańsk, tylko chodzi nam o jechanie przez Pomorze, bo jedziemy do Kołobrzegu. Słuchajcie, druga trasa jest przez Łódź. I ja zwykle tą trasą jeżdżę, tylko że trzeba na wysokości Bydgoszczy skręcić na Bory Tucholskie, a tam już nie jest tak wesoło. Ostatnio jak jechaliśmy nad morze, czyli tam, nie wiem, 2-3 lata temu, to nocowaliśmy. 3 lata temu chyba. To nocowaliśmy w tych Borach Tucholskich. Tak. Bo po prostu ta droga się tak dłuży. No z tych Borów samych się jedzie z 5 godzin, nie? 4-5 godzin nam to zajmuje. Więc Następna opcja jest taka, nie wiem, czy ktoś z Was jechał z Warszawy w ten sposób, czy w ogóle tutaj z tych z Mazowieckiego. I wczoraj z Wojtkiem o tym gadałam, żeby jechać do granicy niemieckiej, autostradą tą poznańską, tą autostradą Wolności chyba się nazywa, czy Równości. Jedzie się tą autostradą przez Poznań do granicy niemieckiej i przy granicy niemieckiej skręca się na Szczecin. No i słuchajcie, jedzie się w górę na Kołobrzeg, trochę robi się takie kółko wtedy. I nawet miałam zamiar jechać tą trasą, ale mnie znajomy nastraszył, że jest tam strasznie dużo tirów po pierwsze, że może tam być bardzo duży ruch. To mi się nie uśmiecha. No nie wiem, czy lepiej tłuc się przez Bory Tucholskie, przez mniejsze miejscowości i wiecie, raz jechać lepiej, raz gorzej, czy jechać cały dzień przez, wiecie, czy jechać dłużej, ale cały dzień autostradą. Dajcie znać, czy kiedyś jechaliście właśnie w ten sposób stąd, tak dookoła. Może to jest jakieś rozwiązanie. Jak widzicie, ja sobie odświeżam moje warkocze wczorajsze, bo są trochę <laughs> zmierzwione przez sen i sobie dzisiaj w nich zostanę akurat idealnie na podróż. Rzęsy sobie wczoraj zrobiłam, brwi, wszystko macie na filmie, także rzęsy jeszcze dzisiaj ponoszę. Nic mi się z nimi nie stało. I makijażu raczej dzisiaj nie będę robić, chyba że jakiś, nie wiem, krem BB.
Tak, mam trochę kaca. Może jestem zmęczony, wczoraj byłem na siłowni, mam zakwasy. Tak, to jest standard, to jest norma. No. Ale czego nie możecie zapominać, to kreatynka. Codziennie 5, jak oni to gadają zawsze? 5 gramów dziennie, nieważne czy przed treningiem, czy po treningu. Dobrze. Głupotki głupotkami, kochani. Muszę zrobić pajdy chleba na wynos, bo jedziemy dzisiaj do Brzegu. Nad piękne polskie morze. Te kawiarenki. Wiecie, że to jest moja piosenka dzieciństwa, jak słyszę kawiarenki, nie wiem, ale na jakichś festynach zawsze one leciały. Na, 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 na. No, mi się zawsze tak kojarzy. Słuchajcie, robię pajdy, sznytki chleba. Czytałem komentarze sobie. Czytałem sobie, czasem sobie tam wejdę, poczytam, wiecie. I ktoś napisał, ha, dobrze, że wam zalewa działkę, nie trzeba było kupować działki nad rzeką. Tereny zalewowe, czego się dziwicie, bla, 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 bla. Słuchajcie, jak myślicie, że ja o tym nie wiedziałem? Myślicie, ja? Jasne, że o tym wiedziałem, dlatego domek jest podniesiony, jest na konstrukcji specjalnie, żeby tam go, wiecie, mogło zalewać pod spodem. To widać właśnie, widać po tych komentarzach, jak się drugiego człowieka szanuje. Nie ma w ogóle żadnego szacunku. Taka prawda jest. Jak coś, wiecie, na YouTubie tak jest, że jak coś się dzieje, Nieważne, czy coś źle powiecie, czy się pomylicie, popełniliście błąd, od razu człowiek jest linczowany. Nie można popełnić błędu. Dlatego wszyscy na Instagramie, w internecie pokazują się tacy idealni. Bo nie chcą, żeby ktoś ich, wiecie, krytykował, hejtował ich. I nawet jakby pokazali jakieś swoje błędy, to zostaną zlinczowani. Tak samo tutaj. Wszystko było przemyślane wcześniej, a tu taki lincz, że Karo, specjalnie postawiłaś domek nad rzeką. To teraz się topisz. Mówię, że czytałem komentarze pod ostatnim filmem.
Że to nasza wina.
Tak, to nasza wina jest. I powinniśmy wiedzieć i to było głupie, że kupiliśmy.
No, strasznie głupie. Człowiek wie wszystko.
W życiu trzeba ryzykować.
Człowiek wie wszystko po prostu od razu.
Ryzykanci żyją krótko, ale szczęśliwie.
Tak mówisz?
Pamiętajcie o tym. Nieważne, że im się nie powodzi <laughs> czasem. Dobra, tutaj głuptasek Dariusz wam nagadał, powiedział, jak to w życiu, w internecie jest tak. I internet bardzo szybko zapomina. 2-3 filmy i zaraz wszyscy zapomina.
Inaczej. Internet... Nie, internet wybacza, ale nie zapomina. Mówię ci.
A, wybacza, nie zapomina.
Tak jest.
Ale mówię, że wiele razy gadaliśmy sobie i że jak się popełni błąd, to jesteś zlinczowana. Od razu nie ma przyjaciół.
Od razu. Nie.
Nie ma wtedy wiernych fanów i ten. Wszyscy prosto dostajesz w twarz.
Ania.
Nie marudź, nie wolno marudzić. A ostatnio ktoś powiedział, że mamy dużo energii, więc teraz tańczymy. Kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na.
Ręki. Moja piosenka dzieciństwa to... Uwaga!
A co to było za...
Lambada. Dobra, ja idę się pakować.
Dlatego nam odwala, bo mamy co robić. Bo wiesz, jakbyśmy nie mieli co robić, to by nam nie odwalała. A tak zawsze, wiesz, się odpędza te rzeczy na bok, co trzeba zrobić i wtedy odwala. Dawaj chleb.
Proszę, krój.
Let's go! Lecimy z tym, słuchajcie.
Tu kanapeczki na drogę. Nie będziemy płacić za kanapki.
A mam taki piękny chleb. Nie będziemy płacić, przecież wiesz. Co tam? 30 zł za kanapkę? Jak mogę ci zrobić z pastą suszoną, z rukolą, z tofu, twoimi ulubionymi rzeczami. Pasta z makreli, pasztet z pomidorów. Gdzie ja znajdę pasztet z pomidorów, pasztet z makreli?
No, nie znajdziesz. Tylko u siebie.
Nie znajdziesz.
Chcesz pomidorki?
A słuchajcie, tutaj Dariusz wczoraj stał o pierwszej w nocy, skacowany i mył naczynia. Wszystko okej?
Tak, Lala pakuje swoje duplo, wiesz?
A, to słyszę.
Zabiera mnóstwo duplo. Ze swojej walizki prywatnej.
No tak. Więc dzisiaj, słuchajcie, jedziemy do Kołobrzegu, nad Polskie Morze. Dawno tam nie byliśmy, ale słuchajcie, ja już się troszkę rozkopałem z tych rzeczy ciepłych, więc musiałem je odkopać znowu.
No, bo będzie zimno.
Czapencję muszę znaleźć jedną. Będzie zimno, a szalik... Słuchajcie, Nadia nam schowała te szaliki w takim fajnym pojemniczku. Patrzę, mówię, wow, tyle szalików. Dobra, ile robimy kanapeczek? Ile jecie kanapek? Ja zazwyczaj dwie.
Ale to będą takie szneki. A! Wiesz, gdzie mówią chruściki? Bo ktoś napisał w Wielkopolsce.
No, gdzie? Bo moja mama nie znała tego.
A co ty chcesz?
Daj mi szybko jedną kromkę chcę. Zjem to.
W sumie też bym zjadł, bo jakoś taki skacowany jestem.
I lecimy. Ja muszę się
O, też z makreli sobie zrobię na tutaj. Wtedy umyję zęby i wtedy nie będzie waliło.
Boże, nie mów takich rzeczy.
Zjapy. Dobrze.
Smaruję ci, mężu. Wczoraj powiedziałeś, że o ciebie nie dbam, wiesz co?
O. Wiesz co? Teraz to mówisz, bo kamera jest włączona.
Wiesz co? Powiedziałeś mi tak, że o ciebie nie dbam, bo ci nie zrobiłam kanapki, tak?
Co powiedziałem? Nieprawda. Powiedziałem. Przychodzę z domu, a tu nie ma...
Przychodzę z domu.
<laughs>
Przychodzę z domu.
Daro na dziś. Przychodzę z domu. Przychodzę z siłki i mówię, a jaka szkoda, nie ma ugotowanego ryżu i kurczaka.
A dlaczego miałam ci ryż zrobić?
Wiesz dlaczego? Bo wchodzę na Instagramie i tam jakiś influencer pokazał, no mam idealną żonę, wracam z siłowni, ugotowany obiadek i... A ja mówię, bro, proszę cię, proszę cię bro, to jest pod Instagrama.
Przepraszam cię.
No.
Wiesz co, ryż...
Kto normalny gotuje?
Wybacz, ale ryż z kurczakiem nie jest dla mnie dobrym obiadem.
W życiu tam. Dopiero trzeba nienawidzić drugą osobę, żeby mu to ugotować. Ryż suchy z kurczakiem. To nie pokazuje miłości, to pokazuje właśnie nienawiść w związku. Jak przyjdę do domu i będzie ugotowany ryż, to będę wiedział, że coś się dzieje.
No nie, zdrówko. Pyk. Dobra, idę pakować się.
Ale zobacz, spakowałem się, wam pokażę. W sumie mało tego. Mam. Majteczki, skarpeteczki, nowa bluza. Start pack na siłkę. Znając życie. Ja się zawsze wpycham w połówkę Karoliny. Ale powiem wam, że spoko, dałem radę. Dziwna sytuacja z alarmem. Nie opłaciliśmy rachunku, nagle telefon tutaj. 2,5 tysiąca. Faktura nieopłacona, za jakąś renowację robiliśmy.
I się okazuje, że opłacona.
Się okazuje, że opłacona i jeszcze mamy 700 zł nadpłaty. A nam alarm wyłączyli.
Dobra, dzwonię, gadaj z nimi.
Łobuzy. Jesteśmy. Wow, pięknie jest. Wchodzisz ze mną, Lala? Chodź, zobacz, jak pięknie jest.
Że zabrałam klocki, które były blok.
Dobrze, że zablałaś, tak. Mamy sofę. O, like this. I tu mamy łoże dla małej.
Jestem nie
Daj mi budki. Jaki widoczek mamy na plac zabaw, super. Uuu, jakie łoże fajne. Chcesz umyć rączki pewnie. Czekaj chwilę, tata wejdzie. Nagram najpierw, jak wygląda. <gasps> Mamy prysznic, zobacz, uważaj na Ambusia.
A ładne?
No, wanny nie mamy. Będziemy się myli w zlewie, czy nie? Czy pod prysznicem? Pod prysznicem chyba, co?
No witajcie, dojechaliśmy. No, tak dobre 7,5 godziny z przystankami, wiecie, bo jeszcze był przystanek na obiad, jakieś przystanki na tankowanie i tak, no z godzinka nam się Przedłużyło, no ale ten cała droga to jest 6,5 godziny bez przystanków. Trzeba zawsze stanąć. Także mieliśmy może 3, 4 jakieś tam krótkie, 3 krótkie postoje i jeden dłuższy. Świetne jest światło w tej łazience, podoba mi się. Jest już wieczór. Nie wiem, czy dzisiaj na basen dojdziemy. Nie mam pojęcia, idziemy troszkę zwiedzić hotel. Zaraz jak odtajamy, Darek coś się gorzej czuje. Chyba go przewiało. Jak tam, kochanie, gorzej się czujesz?
Zimno mi trochę.
Niedobrze. Lala się wychorowała, Lala już super, a ty co?
Tabletki wziąłem. Tak, tabletki wziąłem, ale słuchaj, dzisiaj, ale też może kacyk trochę i siłownia.
No, chyba wszystko naraz.
Więc wszystko naraz.
Wszystko naraz. Brawo.
Życzę smacznego.
Dziękujemy.